Sytuacja w pracy. Przychodzi gość do pracy na budowę, nie, wchodzi tam, nos rozwalony, słuchajcie, dwa tampaksy, złamany, krew jeszcze z niego cieknie. I kumple z pracy pytają, chłopie, co ci się stało? Co, co ty masz tak zakrwawiony twarz? On mówi, a, dajcie spokój, szkoda opowiadać. No mówi, dawaj, dawaj, mów, co się stało. Wiecie co? Kurczę, no żona mi przypieprzyła zamarzniętym kurczakiem. On mówi, jak zamarzniętym kurczakiem? Ja mówię, no normalnie siedzi w tej lodówce, grzebie, szuka tego, szuka, szuka tego, tego kurczaka, szuka, szuka, szuka. I jak, wiecie, słuchajcie, wiecie jaka moja żona jest, laska, dupa taka fajna, kurwa, no stoi, szuka taka nachylona w tym, tym zamrażalniku, szuka tego kurczaka, no ja się kurwa nie, nie oparłem, nie mogłem oprzeć, po prostu jak zobaczyłem tego stringa na wierzchu, to ja go na bok i ją ciach od tyłu, nie? Ta jak się nie wkurwi, nie wyciągnie tego kurczaka z lodówki, jak mi nie przypieprzy, słuchajcie, leży jak długi na posadzce, krew się leje, a kumple mówi, ty, to twoja żona takaś durna, to co, od tyłu nie lubi? Nie no, chłopaki, od tyłu to ona uwielbia, tylko że nie w Tesco.